To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Halo tu Berlin! Łączymy się z Państwem ze Stadionu Olimpijskiego. Przekonamy się, czy obie ekipy mają jakieś asy w rękawie na dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy na mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Luka Modric. Czy trafi? Nie, nie daje się zaskoczyć. Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricia. Świetnie zachował się bramkarz przy tej centrze. Był mocno naciskany. Chorwaci mają piłkę. Joško Gvardiol. Luka Modric. Majer. Zagrywa do Moraty. Szansa! Czy przełamie impas? Nadal coś z tego może być. Podanie do Grimaldo. Podanie do Rodrigo. Piłkę zgarnia Ferran Torres. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. I akcja teraz w drugą stronę. Gramy dalej. Korzyść. Kovacic. I Hiszpanie z piłką. Merino. Podanie do Grimaldo. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Brawo, dobrze w obronie. Perisic.
Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Wrzutka teraz do Modricia. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Gavi przy piłce. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Aymeric Laporte. Grimaldo. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. I Merino. Grimaldo. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Teraz Brozović. Stanisic. Chorwacja przejmuje piłkę. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Nico Williams. Wrzutka w szesnastkę. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem.
Trochę to wygląda tak, jakby oba zespoły zapomniały, o co w tym sporcie chodzi. Po statystykach widać, że nawet to ostatnie pudło powinniśmy dziś traktować jak wielkie wydarzenie.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Piłkę ma teraz Modric. Odbiera czysto w polu karnym. Inigo Martinez. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Piłka w szesnastkę do Modricia. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Ale na razie nic z tego nie będzie.
Przyznam, że przy tym uderzeniu sądziłem, że piłka wyląduje w bramce. Bardzo blisko było prowadzenia. Niestety tylko obramowanie. Strzelec musi obejść się smakiem.
Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Po ostatnim gwizdku rozstaniemy się z futbolem, ale na krótko. Zapraszamy już niebawem na relację z kolejnego meczu, który zapowiada się nader ciekawie. Hiszpania zmierzy się z Włochami.
To może być bardzo dobry mecz. Obie drużyny mają czym postraszyć przeciwnika, więc nie powinniśmy tam narzekać na nudę.
Teraz piłka przy nodze Perisicza. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Kovacic teraz z piłką. Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Uderzenie, proszę Państwa! Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Korzystając z okazji, chciałbym teraz Państwa zaprosić na naszą kolejną transmisję, czyli kolejne emocje związane z najpiękniejszym sportem świata.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że obie drużyny powalczą o wygraną. Z pewnością je na to stać.
Merino przechwytuje piłkę. Publiczność domaga się strzału. No, świetnie obronione to uderzenie. Rzut rożny. Okazja dla Hiszpanów, by wyjść na prowadzenie. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Głęboka ta centra z narożnika. Jest główka, ale obok, raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Majer. Teraz Lovro Majer. Teraz Brozović. Perisic. Kovacic teraz z piłką. Kovacic! Pewna interwencja, brawo. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Łatwo to broni teraz.
Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Gavi. Piłka do Daniela Olmo. Gavi przy piłce. No i po ataku, dobra interwencja. Borna Sosa. No i Gvardiol. Modric. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Dobra okazja na akcję skrzydłem dla Hiszpanii. Jest miejsce. Groźnie zbliża się do bramki. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Daleko dogrywa w pole karne. Nie dało się tutaj precyzyjnie główkować. Obrona naciskała. I Hiszpanie zrywają się do ataku na wagę zwycięstwa. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Brozović. Dobra interwencja, rywal bezradny. Kibice chcą strzału. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca. Zobaczmy powtórkę. Widać, jak ważne jest wczesne zbudowanie przewagi, tworzenie okazji i posiadanie piłki. Teraz dzięki swojej grze mają bramkę.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Mateo Kovacic. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Modric! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Rodri. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Grimaldo. Dogrywa piłkę w pole karne. I koniec tego meczu. Hiszpania wygrywa.
Zwycięska bramka padła w ostatnich minutach spotkania, więc wyczucie czasu było doskonałe. Nokaut tuż przed gongiem.